Witam w kolejnym materiale poświęconym grze Medieval Battle Europe i kontynuuję kampanię aragońską. Tym razem bitwą pod Valette 1512 roku. Była to bitwa stoczona przez wojska aragońskie z wojskami francuskimi po tym, jak w czasie wojny w 1512 roku Hiszpanie wykorzystali fakt, że Królestwo Nawary położone pomiędzy Francją a Hiszpanią ogłosiło niezależność, pardon, neutralność w czasie wojny, w której Francja musiała walczyć przeciwko całej Świętej Lidze złożonej z Anglii, Wenecji i państw włoskich oraz hiszpańskich. To sprawiło, że właśnie Hiszpanie uznali, że to jest dogodny moment, żeby zająć Nawarę. W trakcie całej tej wojny początkowo Hiszpanom poszło bardzo dobrze, ale Francuzi zaczęli stopniowo odzyskiwać teren i wszystko to, można powiedzieć, przesuwało się raz z jednej, raz z drugiej strony. Bez takiego zdecydowania. Takim momentem, w którym właśnie wydawało się, że losy wojny się rozstrzygną, była bitwa pod Valette, stoczona w 1512 roku, kiedy to dowodzone przez Jeana d'Albret z Nawary wojska próbowały przeprowadzić kontratak i w tym czasie spotkały się z natarciem wojsk kastylijsko-aragońskich i podczas odwrotu wojska Jeana d'Alberta utraciły na rzecz Aragończyków liczną artylerię, którą wykorzystywali, a która ta artyleria na długie lata stała się symbolem chwały aragońskiej i była obecna nawet na sztandarach i flagach. A więc tak, jako gracz francuski mamy zadanie niedopuszczenia do takiej sytuacji, do jakiej doszło w rzeczywistości i wygrania tej bitwy. <clears throat> Naszym warunkiem jest zniszczenie 70% sił wroga, nie stracenie 70% własnych sił oraz nie stracenie naszych bombard. To drugie jest o tyle ważne, że zauważcie, nasze bombardy rozlokowane są na dwóch pozycjach, tu i tu. <clears throat> Wystarczy, że wróg zajmie któryś z tych punktów, czyli ten dla artylerii tu się zgromadzonej i ten dla artylerii tutaj zgromadzonej, a cała artyleria automatycznie jest zdobywana przez wroga. No, to komplikuje mocno nasze życie, ale póki co mamy tę artylerię, to ją wykorzystajmy.
Ciągnijmy ją bliżej. Tutaj wrogów żadnych nie ma, ale <clears throat> od razu wyślijmy oddział piechoty, żeby pilnował tych bombard, bo inaczej będzie źle. Wrogów na razie za bardzo nie widzimy, tylko tutaj jakaś piechota aragońska. Moi francuscy landsknechci, czyli najlepsza piechota chyba. I to by było na razie tyle. Dajmy wrogowi wykonać pierwszy krok. Oj. Jak widać, nadchodzą zewsząd w dużej liczbie, ale na razie traktujmy ich bardziej jak ruchome cele. Ok. Mamy. Poszli. Należy pamiętać, że to my musimy zniszczyć tutaj dużą liczbę sił wroga. Tu, jak widzicie, nadchodzą wrogowie z tyłu i to jest problem, bo no, mogą nam wyjść na plecy i zająć artylerię, zanim ta zdąży jakąśkolwiek realną krzywdę naszym nieprzyjaciołom wyrządzić. Tu wyślę jedną jednostkę jazdy, aby pilnowała tego punktu. I to na razie będzie wszystko. Tu miałem jeszcze kuszników, ale oni nie mają nikogo w zasięgu. Nie, nie mają. <clears throat> Tutaj, jak widzicie, próbują kontratakować. Oj, oj, oj. Źle, źle, źle. Aj, aj, aj. Dobra. Tu osłaniajcie.
Jak widzicie, nasza artyleria robi całkiem niezłą robotę tutaj. Pytanie, czy to wystarczy? No, zobaczymy. Okej. Tutaj rozbiliśmy siły wroga. Dobrze. Na tym skrzydle jednak sytuacja trochę inaczej wygląda. Okej, ci uciekają. Dobrze, to by było tyle. Oj! Jak oni tam wleźli? Holender, to teraz będzie ciężko. Byłem pewien, że mam osłonięty ten obszar, a tu się okazało, że jednak nie. No to mogę przegrać. Ha. Znaczy, nie żebym od razu już mówił koniec, ale teraz będzie trudniej na pewno. Dobra.
Mógłbym te działa atakować, ale tak naprawdę w tym momencie bardziej mi się chyba opłaca po prostu atakować wojska wroga <clears throat> i liczyć, że je po prostu zniszczę w silnym frontalnym uderzeniu, zanim się zdążą pozbierać. Oczywiście nie będzie to łatwe, ale trzeba próbować. Dobra, czegoś jeszcze nie ruszyliśmy? Aha, tych dwóch oddziałów. Ten jak najbardziej, ta jedynka. Dobra, może uda się ich odciągnąć. Dobra, tu wyszło ładnie. Kuszników cofnijmy. Oho. Artylerię trzeba przesunąć. I teraz skierować siły całe z tej flanki na drugą, mając nadzieję, że wystarczą. Wszystko, wszystko. Dobrze, tą artylerię przesunąłem.
Pytanie brzmi, czy odzyskam kontrolę nad tymi działami, bo obawiam się, że nie, że tak dobrze to nie będzie. A jeszcze tutaj jazda. No. Dalej są pod kontrolą wroga niestety. I nie mam żadnego wroga w zasięgu tutaj. Oj, to źle. No nic, trzeba bić się tym, co mamy. No, no, no. Ech, liczyłem, że mój misterny plan zdobycia tego punktu przywróci mi kontrolę nad działami, ale nic z tego. Wygrana, ale tak na styk, powiedziałbym, bardzo mocno na styk. No, naprawdę tutaj byłem pewien, że ten punkt jest zablokowany. Autentycznie taką pewność miałem, a tu się okazało, że jednak jakoś obeszli i te działa mi zajęli. To bardzo mocno to skomplikowało, bo widzieliście, że jednak te działa robiły robotę i potrafiły nawet bardzo mocny oddział wroga taką salwą trzech zredukować. Niestety tutaj To się nam nie do końca wyszło, ale ostatecznie udało się mimo tej niekorzystnej sytuacji uratować wynik, to co cieszy, no bo obawiałem się, że będzie to przegrane, a tutaj jednak <clears throat> zwycięstwo jednak na tej drugiej, na tej prawej flance swoje zrobiło. Tam atakować trzeba od razu, natychmiast wszystkim, czym się ma, licząc na to, że wroga się po prostu wykosi i będzie można przesunąć wojska na lewą flankę, gdzie, no na całe szczęście tak się mu się udało, gdzie w innym przypadku, gdyby nie te działa, to prawdopodobnie utrzymałbym tę flankę i sam bym tutaj zakończył nią sprawę, ale <clears throat> bez tych dział byłoby ciężko. Także to jest na tyle. Jak widzicie, ta gra preferuje raczej krótkie i szybkie bitwy, to w niej lubię, że to jest taka rozgrywka na 20-20 parę minut, niezbyt zobowiązująca, nie wymagająca też jakoś tak specjalnie głowienia się nad zasadami. Bardziej casualowa gierka, to prawda, ale ma swój urok.